Get with all the models and they recite all my verses like my words be from the Bible. I'm like an idol.
Korona? Pewny spadek.
Jedna z trudniejszych w ogóle rzeczy.
Szybko, gładko.
Piątek słupek jeszcze trafił, widziałeś?
No. To znaczy nie widziałem, ale czytałem.
Przegrywają.
3-1.
Panowie, to jest kolega, który za naszą koszulkę zapłacił 1300 zł na charytatywnej aukcji.
O Boże. 89, no.
Dobra.
Co mówiłem, że Korona co zrobi? Spadnie. Chodzi o to, żebyś powiedział tylko do kamery jedno zdanie. Korona, tym razem się nie uda. Tak, Korona, tym razem się nie uda. Dobra?
Ale będzie za wcześnie może, nie mów tego.
Zagraj jak wiesz, jak Tommy John Ścigany.
No. Korona? Tym razem się nie uda.
No patrzcie, Jezu, to coraz lepsi.
On to ma.
Coraz lepsi. Skąd wy ich bierzecie?
Może no, chodź, pogadacie sobie po meczu.
Tak, po meczu, pogadacie o błędnych decyzjach po meczu, no nie po meczu przed.
Nie będzie błędów.
Na początku.
O, widzisz korony? Pyta się.
Tylko jedno zdanie. Patrzysz na mnie, bez szans na utrzymanie.
Dobra.
Zagraj, to jest, bo on dobrze zagrał, wiesz?
O, ja jest dobry.
Ale na mnie, na mnie.
Korona? Bez szans na utrzymanie.
Doskonale, dobra. I teraz jeszcze, już teraz normalnie. <laughs> Normalne zwykłe ludzkie pytanie.
Teraz możliwe.
Znamy swoją wartość i tutaj nikt przypadkowo w tej Ekstraklasie nie gra, w całej Ekstraklasie, tak mi się wydaje, a tutaj w Kielcach tworzymy gdzieś tam fajny zespół i mimo tych dużych zmian potrafimy jakoś gdzieś tam zagrać na nosie tym, którzy mówią, że do spadku.
Wszędzie.
W końcu mamy buty bez tych, bez
No. To jest swoje prywatne.
Tak.
Można?
No tak myślę.
Rea nie robi butów.
Nie robię butów Area.
Nie social media po
To właśnie niech przejdzie na
Social media to tu jest gość, ty Twittery, wiesz, te sprawy.
No to tylko.
Nie mam takich rzeczy.
Ja też nie mam, kurwa. Świder u nas jest social media.
Seba ma nawet.
Czasami coś tam mówi, że coś tam, kurwa, przyszło.
Seba tam czyta tylko.
A gdzie on jest? Miał być przed meczem.
Tak?
On powiedział, że przyjdzie.
Dobrze, to chyba nikogo już tutaj nie znasz, nie?
Kurde, nie, już nikogo nie ma.
No.
Kwiatka. Nie, trzeba.
3 lata. Ceba, ale Ceby nie ma. Co tam, jak tam?
Dobrze.
Dobrze. Walczysz o skład, nie?
Walczę, walczę, walczę. Staram się.
No.
A ty co? Jak tam? O, Malar wrócił, nie?
Powolutku. Co?
Malar.
A, Malar, tak, to Malara znasz, no.
Czym się dzisiaj tutaj zajmujecie? Co tutaj robicie?
Promujemy aplikację, dzięki której możesz zamówić coś prosto z trybun i jeżeli idziesz odebrać, nie musisz stać w kolejce, tylko jesteś od razu obsługiwany przez panią w zielonej czapce.
No właśnie, a krok po kroku mogłabyś wytłumaczyć, jak aplikacja Food and Fans działa?
Tak, jest tutaj wytłumaczone, zamawiasz ulubioną przekąskę, płacisz online i odbierasz zamówienie kodem bez kolejki.
To się właśnie nazywa tak, jak tu mamy Food and Fun. Tak, ze sklepu Play. Jest też. To już jest od miesiąca tu na stadionie Korony.
Jesteśmy partnerem i sponsorem Korony od pierwszego meczu na tym stadionie, czyli praktycznie od 2006 roku. Z małą przerwą, chyba dwuletnią, cały czas wspieramy Koronę, staramy się być tutaj u Państwa na stadionie i aktywnie uczestniczyć jakby w działalności klubu. Nasza firma zajmuje się szeroko rozumianymi usługami reklamowymi, czyli wykonujemy systemy oznakowań budynków, urządzenia reklamowe, wydruki wielkoformatowe, konstrukcje i tym podobne rzeczy. Od września tego roku uruchomiliśmy nowy dział firmy, to jest lakiernia proszkowa, czyli zakład, który zajmuje się pokrywaniem nowoczesną metodą elementów metalowych, żeliwnych, aluminiowych i olejnych.
Stoimy teraz przed pańską lożą, przed lożą firmy Graf, więc chciałem spytać też o to, jak pan się czuje na naszym stadionie.
Znaczy, no, od kilku sezonów rzeczywiście korzystamy tutaj z loży. No, jest to zupełnie bardziej komfortowe oglądanie meczy niż jakby z poziomu widowni. No i frekwencja dopisuje, jak do tej pory.
Gramy u siebie i tutaj kurwa nikt nie będzie wychodził stąd punktu. Dawaj panowie! Dani! Domykamy!
Dawaj panie!
Zaczynają was zmieniłem, bo ostatnio w Sosnowcu poszło.
Dobrze gramy dzisiaj! Wierzymy do końca! Kurwa, jeszcze więcej, aż zdobędziemy tą bramkę i pojedziemy z nimi! To wygramy!
Szanowni Państwo, w tym momencie sędzia główny zakończył dzisiejsze spotkanie.
Dzięki za doping! Korono, dzięki za doping! Dzięki za doping!
Dawajcie w Poznaniu. Tylko zwycięstwo! Raz! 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 Dobra, dobrze było, dzięki za dzisiaj, piona, do zobaczyska.
Obudź się, kapitan, i walcz!
Ej! Elo, siema. Brawo za gola, brawo!
Trzymaj to bramki, brawo.